Cześć, jestem Pabelito, a dzisiaj gramy w UHC, tak jak zapowiadałem. Gramy na serwerze playuhc.net i gramy z cyferem. On jest tutaj gdzieś na serwerze, widzicie pod tabem. Są Speed UHC. Jeszcze do końca nie wiem, jak to działa, w sensie wiem, ale nigdy nie grałem. To jest, tak jak widzicie, mamy pięknie kopanie 3 na 3, tylko ja oczywiście jak jakiś idiota zszedłem od razu do kopalni. Możemy też skopywać od razu całe rudy. Więc wszystko jest super szybkie, no w końcu nazwa Speed UHC czy jakoś tak. Więc lecimy na poziom 11 i musimy znaleźć jak najwięcej rud, ponieważ PvP tutaj jest od razu bardzo szybko. Tak jak mówiłem, jestem nowy w UHC, więc jak macie jakieś propozycje, w jakie UHC zagrać, możecie podać jakieś swoje ulubione UHC lub takie, z których fajnie się wam ogląda. Ogólnie jeśli część z was, ta, która była tutaj na kanale jakoś zanim poszedłem, czy właśnie zacząłem przechodzić na ten content UHC, czyli dosłownie teraz, bo to jest pierwszy odcinek, to pewnie kojarzycie mnie z komend, no więc komendy raczej będą nadal, tylko jeszcze do końca nie wiem, w jakiej formie. Tak myślałem nad jakimiś takimi dłuższymi odcinkami z większą ilością przykładów, gdzie byście mogli sobie w bardzo łatwy sposób i przyjemny poznać dobrze komendy. Tak sobie myślałem, żeby do każdego odcinka dodać jakieś pytanie, które sprawdza waszą wiedzę o komendach, dzięki temu możecie się dowiedzieć więcej i takie jakieś osoby, które by napisały poprawną odpowiedź w komentarzu, dostawałyby ode mnie serduszko, a część z nich byłaby także w kolejnym odcinku. Komentarz części z nich, co ja mówię. No, jak pewnie wiecie też, tutaj od niedawna zaczynam przygodę z YouTube'em, więc no takie jakieś głupie gadanie, jakieś te głupie gadanie to będzie dosyć często, ale razem może uda nam się przez to przebrnąć i to akurat jest wiedza, której pewnie nie macie. Ogólnie jestem dosyć nowy we wszystkie te UHC, PvP i tak dalej, takie sprawy. Więc jeśli macie jakieś doświadczenie w UHC, może macie jakieś porady dla mnie, to bardzo chętnie przyjmę. Pewnie część z was też nie ogarnia UHC, więc możemy zrobić coś takiego, że wszyscy będziemy sobie po prostu... Wszyscy zaczynamy grę na UHC i później zrobimy jakiś odcinek, jeśli mi się uda załatwić serwer, to tam będzie odcinek, w którym takie nubki jak my, czyli osoby, które dopiero uczą się UHC, będą sobie walczyć. UHC i PvP będzie dobrze siadać, to może uda mi się wykombinować jakiś odcinek PvP z cyferem, więc jeśli takie coś chcecie, to komentarze, jakieś łapki w górę, to da mi ten znak.
My tutaj sobie kopiemy, niestety nie mamy jakoś super farta, ponieważ potrzebujemy tutaj znaleźć taką dziurę, w której jest dużo trzciny, znaczy dużo, po prostu jest trzcina i są krowy, dzięki któremu będziemy mogli zrobić enchant, a to nam się strasznie przyda na trybie, bo tak naprawdę jak mamy taką dużą ilość expa i diamentów, to bez enchantów tutaj będzie słabo, każdy będzie mieć jakieś proty, szczególnie, że tutaj nie gramy coś słabi gracze, tak jak mówiłem, jest cyfer. No nie, bo ja pobiegłem nie w tą stronę, ja powinienem biec w drugą. Kurde. Dobra, bo zostało nam tylko 5 minut na przygotowanie się, a ja nadal nie mam żadnych enchantów, więc będzie słabo. Diamentów też nie jest za dużo, no i muszę jeszcze zdążyć wyjść na powierzchnię po drewno, chyba że to wszystko znajdziemy, co mam nadzieję. O, diamenty, jest dobrze. Jeszcze tylko niech siądzie nam ta dziura i będzie wszystko pięknie. Mam do was kolejne pytanie, mianowicie... O Jezu, lawa. Nie, to nie jest pytanie. Co robicie w święta? Bo jest ten czas, który jest tam. Podobno YouTube lubi ucinać za te zasięgi, więc nie będę mówić, co panuje na świecie, ale chyba każdy wie. Więc jak spędzacie święta? Jeśli oglądaliście by to po świętach, to może co dostaliście? Dobra, ja po prostu chyba muszę wybiec sobie na zewnątrz, tylko z tym kilofem może być z tym mały problem. Ale jakoś dam sobie radę. Jakieś komentarze, co poprawić, co zmienić, co byście woleli, co inne rzeczy, wszystko co wam przyjdzie na myśl, to do komentarza możecie wrzucać, tylko tam w miarę kulturalnie proszę. Ja będę się starać robić dla was jak najlepsze odcinki, no i tyle, możecie zostawić tam łapkę i subka, bo o tym chyba jeszcze nie powiedziałem. Tak, jeśli oglądacie Cyfra, pewnie tak się dzieje, to wiecie, że robię dla niego różne UHC, różne pluginy robię dla niego. O! Jest! O to właśnie mi chodziło. Że robię różne dla niego pluginy na jakieś UHC czy inne eventy, więc jeśli macie jakieś według was ciekawe pomysły na to, to możecie też pisać w komentarzach, to się pewnie przyda. Czy teraz obsydianu jeszcze... Popsułem, że od razu pobiegłem do kopalni, ale może zdążę. To tak jak mówiłem, pluginy, różne pomysły, jeśli macie jakieś według was ciekawe, to bardzo fajnie by było, jeśli daliście by znać w komentarzach. Ja to sobie tam będę przeglądać. I nie wiem, w ogóle wszystko w komentarzach, co wam przyjdzie do głowy, tak jak mówiłem, możecie pisać tylko kulturalnie. Czy ja zginę od tego? Nie, dobra. Dlaczego tutaj jest szkło? Mi się piasek autentycznie przepali? I został bana. Dobra. Drewno, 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 szybko. Bo tutaj jest wyścig z czasem.
Wyrzućmy to, wyrzuć. Ma. Już wyrzucił logi. Jabłka, jabłko, ok. Dwa, może być. Więcej by się przydało. To tak, crafting. No i co? Robimy na pewno sobie siekierkę, żeby ścinać więcej drzew. W ogóle wywalmy tego redstone'a. Całą diamentową zbrojkę musimy zrobić. No ta runda raczej pójdzie słabo, szczególnie, że tak jak mówiłem, jestem dosyć słaby w PvP, ale postaramy się to jak najlepiej ugrać. No, porady bardzo chętnie dostanę. Tam o świętach piszcie coś tam. I najbardziej to chyba bym chciał poznać jakieś ciekawe różne UHC, żeby to się jakoś nie znudziło szybko. Tylko kowadło, po co mi kowadło, jak nie mam enchantu? To jest właśnie ten problem. Chcieliśmy polecieć szybko po enchant. Dobra. Skraftujmy złote jabłka, bo enchantu już nie zdążymy zdobyć. No, tak jak mówiłem, nowy gracz. Nubek jakiś. Ale gracze nie stoją tak dobrze z życiami, tylko pewnie dlatego, że mają dobre itemy. Nie wiem, jaki to ma związek, ale... O, jeszcze 431 pingu. No to fajnie. Kogoś tutaj mamy? Gościu ma enchanty, ale go ładnie wziąłem. Teraz przyciśnijmy go do strefy. Czy ja z nim wygram? Dobra, ale mamy killa. Jak na to, że nie miałem enchantów i tam jeszcze jakiś typ mnie klepał, to było dobre. Czekaj, bo ja go zabiłem? Ja mogę zobaczyć. Tak, został zabity przeze mnie. No, dwa życia mi zostały. Tak jak mówię, jakaś nie za dobra rundka w moim wykonaniu. Pierwszy raz gram. To nie wiem, to może jeszcze będzie w tym odcinku rundka, a jak nie, to tam pamiętajcie o tym wszystkim, co mówiłem. Cześć, jestem Pabelito, dzisiaj jest kolejny dzień, kolejne UHC, znowu speed UHC, tym razem może bez faila, że zapomniałem wziąć drewno, ale za to z failem, że wywaliło mnie na 3 minuty z gierki. Genialnie. Jak zawsze musi coś pójść nie tak. My sobie szybko tutaj pobiegajmy i poszukajmy itemków jakichś, takich jak jabłka. O. Więcej jabłek, tym lepiej oczywiście. Może jest gdzieś tutaj trzcina i owce. Krowy, co ja mówię? Żeby mieć teraz na enchant. Bo w mojego farta nie wierzę. Mój fart nie istnieje. Zawsze jak coś robię takiego typu nagrywki, gdzie potrzebuję szczęścia, to mam jakiegoś dużego pecha.
Dobra, tak. Przy okazji ten, jak nie grałem, to wbiło mi 500 subów, więc tam dzięki za 500 subów oraz te poprzednie suby, jak nie wiem, tam 300 i 400 było od ostatniego odcinka. Więc dzięki, możecie zostawiać kolejne suby, jak wam się podoba to, co robię. A my sobie tutaj już szybko lećmy w UHC. Więc tak. Przy okazji teraz mi się przypomniało, że o wiele łatwiej może być nam szukać tej struktury, w której jest trzcina i krowy, jeśli zrobimy takie coś, że będziemy patrzeć na te napisy, które mam w prawym dolnym rogu. Ale to jest czasami denerwujące w tym... Czekajcie, to jest gdzieś zombie. Tutaj jest gdzieś zombie, a jak jest zombie, to jest jakaś dziura, w której on musi być. O, i mamy cave. Ale to jest denerwujące w tym trybie, że... O nie, spawner? Ja może nie będę tak ryzykować. Okej, fajnie, tylko spawner ja tam mogę stracić ogromną ilość HP. A myślałem, że zombie bardziej by się zrespił w jakiejś tej dziurze z krową i trzciną. Nie mogę latać z shiftem, o czym zapominam, bo bardzo się spowalniam. I no, a mamy tylko 5 minut. Złoto. Złoto tak się strasznie przyda, jak mamy jabłka, dużo jabłek. Jest kolejny cave, w którym będą kolejne spawnery, więc ja tylko zobaczę na szybko, czy nie ma o takich właśnie itemków. O, zombie, zombie, zombie. To złoto, tak? Teraz wracamy na 11 kratkę. Kopiemy się dalej. Lawa. To jest właśnie mój skill. Chciałem przekopać się, ale zapomniałem, że mamy... Czy tak na serio blisko było to? Chciałem się przekopać przez tą lawę, ale zapomniałem o moim kilofie 3x3 i kopał mnie do niej. No, lawa by się strasznie przydała, gdybyśmy mieli wodę, bo wtedy możemy zrobić obsydian. Dobra. To ja będę do kolejnej gierki, tylko problem jest taki, że tutaj trzeba poczekać na dużą liczbę graczy, ponieważ na tym serwerze mało kto gra, poza live'ami cyfra oczywiście. Dobra, kolejny speed UHC, tym razem wyłączyłem w jakimś normalnym czasie, czyli na samym starcie. I może mnie nie wywali, chociaż z internetem nigdy nic nie wiadomo, więc teraz tylko nie wpaść do lawy jak zwykle. Teraz co tutaj w ogóle mamy ta. Dużo jabłek jest, jakiś zwiększony drop. Ja muszę ogarnąć, co jest to... O Jezu. Ja muszę ogarnąć, co jest na tym trybie i widzę, że są jakieś speedy, resistance i ten. I night vision, chociaż mi to nie jest potrzebne chyba, bo mam tego, raczej mam Fullbrighta. Ale drop jabłek jest ogromny, czyli po prostu musimy strasznie dużo tego pozbierać. Złota. Ja tylko poczekam, aż te liście szybko spadną i porozglądam się gdzieś ze trzciną. Czy tam była trzcina, czy mi się wydawało? O Jezu. Skakanie na takim speedzie mnie denerwuje.
Wydawało mi się chyba. Dobra. Czy śnieżki wypadają z liści? Dobra, po co są w PvP śnieżki? Bo ja tego nie ogarniam, ale jak mówię, nie ogarniam PvP. Raczej tyle złota nie znajdziemy, ale może nam się pofarci, więc zbierzmy jabłka. Zawsze możemy dać jakiemuś koksowi więcej tam. Temów jak nas zabije, chociaż mam nadzieję, że nie pójdzie mi jakoś źle. Czy tutaj wypadło złote jabłko? Tak. Okej. I tutaj widzę jakąś kopalnię, to nią możemy iść uważać na full damage i pająka. Dobra. Lepiej go, chociaż nie mam miecza. Nici mogą się przydać na wędkę, chociaż PvP z wędką niezbyt ogarniam jeszcze. Nie ma full damage, okej. Dziwne. Może to jest specjalnie na jakimś początku, żeby było łatwiej ludziom schodzić w ten sposób. To było nawet logiczne. Dobra, wysokość. Znowu prawie wpadłem do lawy, ale otóż nie tym razem. I mamy lawę. Mamy jakiegoś cave'a chyba. Słyszę zombiaka i potrzebuję... O nie, mały zombie. I tak wygląda mniej więcej każda moja <laughs> gierka więc. Ten kilof jest za dobry dla mnie, w sensie. Ja muszę uważać, co kopię, żeby nie kopać na tym, na czym stoję, ale chcę się zabić zombiaka i tutaj nagle podkopujesz siebie, no. Unlucky. Nie, po prostu jestem noobem bardziej, ale jakiś inny gościu też ginie. Dobra, więc czwarta runda. Legenda głosi, że nie będzie faili. Pewnie już nikt nie ogląda przez to moje poprzednie faile, a tutaj w ogóle jest tylko dwóch graczy, w tym ja. I ten drugi gracz to widz Cyfera, więc nie wiem. Może nie ogarnia tak jak ja. Może ogarnia za bardzo, nie wiem. Więc w każdym razie musimy jakoś wypracować jakiś sposób, żeby nie wpadać w sposób w lawę. W sensie ostatnio to było tak, że chciałem zabić sobie tą. Chciałem zabić sobie zombiaka i wpadłem w lawę. W ogóle tutaj są krówki, tylko najpierw pościnajmy drzewo, żeby były liście, które mogą spadać, a później dopiero zabierzmy się za bicie krówek. To jest chyba dobry pomysł. Złote jabłko tam gdzieś widziałem. Dużo krówek, tylko tak naprawdę nam wystarczy jedna, bo trzcina jeszcze by się przydała. Dobra. Klepiemy ją. Dobra, 3 skóry, tyle nam spokojnie wystarczy. Teraz pobrać wszystkie jabłka, które mamy. To złote muszę też gdzieś znaleźć. O, tutaj jest. Jest jeszcze jakieś jedno złote? Nie, nie widzę, nie widzę. I zaraz lecimy.
W ogóle tutaj gościu słupka zostawił, więc dobry człowiek z niego, możecie tak samo zrobić. Nie zauważyliście, więc tutaj jeszcze raz pokazuję wam. Widzicie, jestem nieprzyzwyczajony do nagrywania, więc nie wiem, co robię. Teraz zbieram jabłka przez pół godziny zamiast pójść kopać. Albo szukać trzciny. Dobra, bo jesteśmy nad wodą, więc może tutaj gdzieś trzcina. Ja już te jabłka tylko zbiorę sobie tutaj. Na pewno tyle złota nie będziemy mieć, więc zmarnowałem dużo czasu. Trzcina, trzcina, trzcina. No i nie ma jej nigdzie, jak zwykle mój fart. Później pewnie nie znajdziemy tego pokoju, więc... To jest jakiś cave'ik tutaj. Dobra, więc ja bym do niego sobie zszedł. Aha, to genialny cave'ik dla mnie. Super. Tutaj wpadamy do lawy zaraz. Tylko kiedy? Pytanie. Tam jest szkielet. Wystarczy, bo na tej wersji nie ma co tam nie lubię walczyć. Chyba że mogę je tak po prostu sklepać, nie dostałem ciosa. No mogę. Nie wiem. Tam nie znam się na 1.8. A, teraz to tak muszę się wydostawać z tego. No, trochę denerwujące. No i tam jest dużo mobków, ale jest też złoto. Bym tam wpadł, ale przez te moby nie mogę też. I tutaj zaraz się nagle gdzieś będzie okaże, że jest lawa, zniszczę bloki, wpadnę tam. A. Nie wiem, jak on mnie uderzył, ale... Zjedzmy sobie jabłko, w końcu je mamy. A i jem jabłko pół godziny, czemu? O, okej. Coś się zbagowało, może to mój internet, nawet jest to bardzo prawdopodobne. Więcej złota, tak. Teraz znowu nie wrócę na tamten poziom, ciekawe. Ja nie lubię takich sytuacji. O, udało mi się wydać. Mogę się podstawić blokami, to by było nawet coś, co powinienem zrobić. Pytanie, czy nadal nie ma full damage, czy teraz zginę? Nadal nie ma, okej. Widzę lawę, o, tutaj pewnie gdzieś też jest woda, więc... Crafting? Tak, miałem zrobić dwa wiaderka. Jedno na wodę, drugie na lawę. W craftingu nie zbieramy, po to mamy więcej drewna, żeby nie musieć się martwić. Mamy wodę, o tak, hop. O, jest lawa nawet, w sensie lawa, tak, to jest obsydian, taka przerobiona lawa. Jak mnie zrzuca, to właśnie takie coś się dzieje, ja tam zaraz spadnę i się utopię, znając moje szczęście. Tam płonie Enderman.
Nieważne. Może dropnę jakąś perełkę. Nie ma, ale mamy lawę do PvP. I mamy więcej złota. Tylko problem jest taki, że nie ma diamentów, a ja mam chyba znowu jakiegoś laga. No. Tak to jest, jak się nie ma farta. Zaraz mnie ten zombie... No. Chciałem powiedzieć, że zaraz zginę od tamtego zombiaka, bo zabije mnie na lagu. Ja się muszę tutaj chyba zabudować. No. I dobrze, że mam złoto. A, i tyle z mojego zabudowania, jak mam taki heal. Dobrze, że mam złoto, to będę mógł sobie wziąć, zrobić dużo złotych jabłek. To dosyć logiczne. A, wiem, że z tej rundy. No wiem, że mam duży ping. Halo, nie musisz mnie dobijać, gro. Ja mam 4 minuty, a ja nie mam itemków. Przynajmniej znajdźmy te diamenty. O, mam 3 trzciny. Tylko no, fajnie, że mogę mieć na enchant, jeśli nie mam diamentów. Tutaj gdzieś słyszę lawę, ja zaraz do niej wpadnę. Albo mnie wywali. Nie wiem, co się stanie pierwsze. Zjedzmy sobie jeszcze jakieś jabłko. Wczoraj było jakoś normalnie z pingiem, a dzisiaj co jest? Normalnie też tam niby raz skoczył duży ping, ale tak to było git wszystko. No. 3 minuty, w tym, że ja nic nie mogę zrobić, no. No tak średnio bym powiedział. Ale mamy diamenty. Ile? 15. Jeszcze jedna ruda taka. I powinno być git. O. Dużo diamentów dajcie mi. Dobra. Powinno starczyć. Hop, hop, hop. Nie umiem jeszcze craftować na szybko, ale... Dobra, na coś mi nie starczy. Na miecz mi nie starczy. Na miecz czy enchant? Co jest ważniejsze? Chyba enchant jest ważniejszy. No. Totalnie umrę, bo nie wiem, co chcę robić. Gościu pewnie o wiele bardziej ode mnie ogarnia, co nie jest trudne.
Okay. Mamy enchant. Przynajmniej zenchantujmy itemki, skoro już to zrobiliśmy. Kod 1. Kod 1. Kod 1. Prot 1. Mam minutę. Enchant. Przygotujmy sobie patyki i szukamy jednej rudy diamentów. Dobra. Zostało tak mało czasu, że chyba skraftuję żelazny miecz, co nie jest za dobre, ale zawsze to lepsze niż nic. Weźmy jakoś, ułóżmy itemki, nie przejmujmy się tym, że mam laga. 4, 3, 2. Mało złotych jabłek, mało wszystkiego. Gdzie pokonam, to będzie... Gdzie jest typ? Mi go nie pokazuje, czy go nie ma? Też wygrałem w ten sposób. Typ gdzieś uciekł, czy... O, dobra, jest pod tabem. Mam mało jabłek, ale zjem je tutaj, żeby sobie zregenerować to serce i mieć to złote. Gdzie jest gościu? Czy on się gdzieś kampi? Ja po prostu jestem ślepy i widziałem go 5 razy. Aha.